Jak tam, chłopy? Wstaliście już? To dobrze. Witam serdecznie na tonażu dziennym. Dziś mamy wtorek. Lecimy plecy. Robię drugi raz chyba w sumie będę robił te ćwiczenie sztangą łamaną, ale nachwytem. Bo jak wiecie, robię sztangę łamaną, dodałem jakiś czas temu podchwytem. Zajebiście wchodzi na sztandze łamanej, super. I teraz robię ćwiczenie sztangą łamaną, ale nachwytem. Czyli łapię na tych zgięciach, na tych profilach, co są tak, wiecie, takie górki, nie? To łapię tu, u góry. I ogólnie ta sztanga jakby jest uczucie, jakbym ją wyżej musiał podnosić niż taką zwykłą płaską. Nie wiem, takie jest odczucie. I no i tu ogólnie mniejszy ciężar idzie, bo jednak wiecie, tu na tych kurwa, na tym profilu złapać to jest troszkę słabszy chwyt, bo łapiemy w miejscach tych właśnie wybrzuszeń. Zaraz wam pokażę. Ogólnie tu też nie jest ciężar zbyt mały, ale warto urozmaicać. Zaraz wam pokażę. Łapiemy tu, u góry, nie? Na tych właśnie wybrzuszeniach. Chwyt jest słabszy, sztanga się wydaje, jakby ją trzeba było wyżej podciągać. Ale powiem wam, że też fajnie wchodzi. Wczoraj byłem na spacerze. Zaszłem na Bukowinę. Oczywiście poszło. <laughs> To był już normalny drążek. 10 serii drążka po 8 razy. <laughs> Kajakarze mnie zaczepili z kadry narodowej, młodzi. Tam fotkę zrobiliśmy grupową, pobajerzyliśmy trochę. Powiedzieli, że fajnie, że nagrywam. Polewka jest, nie? Polewka, czyli polewka, beka. No chodzi o, że śmieszne rzeczy. No i wczoraj łydkę naciągnąłem. A, łydkę naciągnąłem, ale Dzisiaj mam dzień łydki. Też. No i chociaż trochę zrobię ostatnią serię tej łydki. Co prawda nie boli aż tak, żeby nie zrobić, ale troszkę ją zrobię. Dobra, już nie będę. To prawa łydka. Stanąłem na kępie trawy. Poczułem po prostu, jak szłem takim polem i na kępie trawy mi się noga wykrzywiła, nie? Tylko poczułem właśnie, że się mięsień naciągnął. Ech, co zrobić? Jakoś tam do domu wróciłem, maścią nasmarowałem, ale zaraz jak przyjdę do domu, to zrobię mój patent z bańkami i na całej łydce, tu od dołu, postawię sobie bańki, żeby naciągnąć te ścięgna i rozluźnić je. Jeszcze 5 kilo tu się dołoży, więc już nie będę dokładał. Tu jest w tym momencie 50, 60, 70, 80, 90, 120, 130, 136 kilo na tej łamanej. Dobra, widzimy się za chwilkę. Dobra, lecimy z tonażem. To jest dociąganie sztangi podchwytem. Drugie ćwiczenie. I to będzie, nie wiem, czy może ostatnia, może przedostatnia seria. Skupiłem się na dwóch głównych ćwiczeniach. Na dociąganiu nachwytem i pochwytem, i podchwytem. Dwa główne ćwiczenia.
O, fuck. To już było wymagające, nie? Tam było kurwa konkret w dociąganiu. Też ciężar tam szedł kurwa potężny. I tutaj to samo. Tutaj pod chwytem jest ta... W sumie tam było tyle samo chyba. Czy mniej o 10 kg? Nie wiem, nie pamiętam. No w każdym razie tu jest 50, 60, 70, 80, 90, 120, 130, 136 kg. Tylko od razu już też pod chwytem sztangą łamaną dzisiaj robię. Jeżeli robię nachwytem sztangą prostą, to zakładam nawet do 160 kg. 160 zrobiłem chyba na 6 powtórzeń. 160 kg ostatnio. O. Także dwa ćwiczenia główne na siłę i jest po prostu gitara. Pleczewo jest sowite. No i oczywiście ten filmik nie skończy się radosnym akcentem, ponieważ ostatnio Wam mówiłem, ciarki przeszły, zobaczcie. Ostatnio Wam mówiłem, że mój kolega z siłowni z dawnych lat potrzebuje pomocy, bo zaatakował go glejak i to w najmocniejszej postaci glejak czwartego stopnia. Po prostu z tego, co rozmawiałem z jego bratem, było wszystko dobrze, raptem nastąpił ten dzień, bum. Nie wiadomo, co się dzieje. Do szpitala, badania, rak, glejak czwartego stopnia. 2 miesiące temu jeszcze żeśmy robili trening, nie? Chłop był w sztosie, biegał na bieżni, trenował, bo całe życie też trenował. Znamy się od 20 lat, nawet nie wiem, czy nie dłużej. Nawet dłużej chyba. Miałem 18 lat chyba. No to ponad 20 lat. Niestety, ale Paweł odszedł. Odszedł przedwczoraj.
A jeszcze przecież parę dni temu udostępniałem, tutaj prosiłem na zbiórkę, nie? 50 tysięcy, bo tam na leczenie było potrzebne. To 3 dni po udostępnieniu tej zbiórki, gdzie jego siostra też udostępniła, niestety, Paweł umarł. Teraz już mogę mówić to spokojnie. W tym momencie mówię to spokojnie, bo swoje już przemyślałem w ten dzień, czyli przedwczoraj jak umarł, miałem swoją taką chwilę ciszy, przemyślenia, także w tym momencie mogę spokojnie o tym powiedzieć, bo bardzo lubiłem Pawła z dawnych lat, nie wiem czemu, jakoś kurwa sentyment miałem do niego, nie wiem, po prostu czasami tak jest, że może nawet jak się nie kolegujemy z tą osobą, bo ta osoba gdzie indziej mieszka, ale znamy się z dawnych czasów, nigdy nic złego między nami nie było, jakoś lubimy tą osobę, jakoś mamy ją, ja jakoś przyjemnie mam ją w pamięci z tych treningów wspólnych na siłowni i po prostu przejąłem się tym. No. Było mi bardzo go szkoda. No i się skończyło tak, jak się skończyło. Ogólnie mój nauczyciel z zawodówki od muzyki, Radosław Miller, też umarł na glejaka, tylko że on żył dosyć długo. Leczyli go chemioterapiami i tak dalej i żył, długo żył. Dłużej niż mu lekarze mówili. No ale w końcu i niestety ta choroba jest straszna i też go zabrała. Ale Paweł umarł praktycznie szybko. Mówię, 2 miesiące temu jeszcze trening robiliśmy. Na siłowni był w Polsce. I zaatakowało go od razu, z pełną mocą. Także no tak to jest. Trochę mówię, przykro się zrobiło, ale no takie życie jest.
Dobra. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Ja jeszcze lecę z jedną serią. Dbajcie o siebie, trenujcie, badajcie się też. Badania trzeba robić. Ja sam muszę teraz iść zrobić jakieś... A nie, w sumie robiłem z pół roku temu. Także... Ale badajcie się. Pozdro.